Szanowni rolnicy, chciałbym Was zainteresować zawartością ostatniego, najnowszego numeru Tygodnika Poradnika Rolniczego. Na samym początku w naszym wstępniaku gorący apel do Was. Dbajcie o siebie. Zbyt wielu rolników ginie na polach podczas żniw. Tak więc jeszcze raz ponawiam nasz apel. Dbajcie na, o siebie, uważajcie. Przed Wami jeszcze prace polowe w tym roku. Co zrozumiałe, szeroko relacjonujemy również Wasze protesty, które zorganizowała Agrounia Michała Kołodziejczaka. Wyraziliście w ten sposób opinię na temat planów rządu związanych z Nowym Ładem, jak i dotychczasowej polityki rolnej. Władzy zawsze warto przypominać o opinii narodu. Dziękujemy Wam za to. W tygodniku również temat może wydawać się wielu niszowy, a mianowicie odmiana, a mianowicie uprawa starych odmian pszenicy, płaskórki czy e, e, orkiszu. Nie jest to może zadanie dla każdego, ale warto się nad tym zastanowić. Pisze o tym nasz dziennikarz Krzysztof Janisławski na przykładzie producenta tych odmian z województwa lubelskiego. W tygodniku piszemy również o wyścigu ciągników na polach Wielowsi. To bardzo ciekawa impreza, która integruje lokalne społeczeństwo oraz, oraz rolników. Na polach Wielowsi można zobaczyć zarówno zabytkowe Lanz Bulldogi, Ursusy C czterdzieści pięć, jak i najnowocześniejsze produkty przemysłu rolniczego. Zapraszam serdecznie do lektury sprawozdania z tego wyścigu, a jeżeli ktoś jest zainteresowany prenumeratą naszego tygodnika, to proszę o kliknięcie w link zamieszczony poniżej. Dziękuję bardzo.